Którzy raczej szukają sprzętu maksymalnie wydajnego, ale nie mają tak dużego budżetu, nie mają takich możliwości zakupowych jak e, Technolider. I dla nich przygotowaliśmy serię pięćdziesiąt siedem czterdzieści pięć, pięćdziesiąt siedem czterdzieści jeden. A dlaczego piątka z przodu? Myślę, że to mało Państwa albo może interesuje, więc dwa słowa tylko powiem na ten temat. Pierwsza cyfra w nazwie oznacza wielkość matrycy. Kiedykolwiek, gdziekolwiek zobaczycie Acera na półce, w sklepie, w gazetce, pierwsza cyfra oznacza zawsze rozmiar matrycy. Piątka piętnaście, siódemka siedemnaście, niżej dokładnie tak samo, czwórka czternaście i tak dalej. Te notebooki to są modele na dzień dzisiejszy, powiedzmy, w naszej kategorii standardowe. Tak będzie wyglądała cała oferta Acera. Wszystkie oczywiście są wyposażone na dzień dzisiejszy w wyjścia H D M I, czyli możliwość podłączenia dowolnego źródła zewnętrznego, zaczynając od projektora po telewizor L C D czy też plazmę. A wszystkie mają możliwość, e, posiadania grafiki zintegrowanej lub grafiki osobnej. E, Jest oczywiście również wersja z grafiką, e, Nvidii, natomiast, e, myślę, że największym zainteresowaniem wbrew pozorom będą się cieszyły modele z grafiką zintegrowaną Intela, ponieważ w testach wychodzi naprawdę bardzo dobrze, jeśli chodzi o wydajność. E, a no nie muszę Państwu mówić, że różnica w cenie i w tej kategorii cena ma znaczenie, w związku z tym w tej różnica w cenie jest na tyle atrakcyjna, że klienci naprawdę, e, interesują się tego typu produk-, produktami. A łatwość obsługi dokładnie to samo. W tych modelach, mimo że to nie jest timeline i tutaj nie ma nacisku na to, żeby pracował osiem godzin, a i tak jest możliwość wydłużenia czasu pracy o mniej więcej dwadzieścia pięć procent. Więc jeżeli standardowy notebook pracuje około trzech godzin, dwie i pół do trzech, a po użyciu klawisza Power Smart z tym samym oprogramowaniem i z tymi samymi funkcjami, funkcjami jest możliwość wydłużenia tego mniej więcej pół godziny do czterdziestu minut. A to czasem już pomaga, żeby coś skończyć, wysłać maila, e, zakończyć jakąś dyskusję w internecie. Wzornictwo, jak patrzycie Państwo, bardzo, y, podobne do timeline'ów z delikatnymi niuansami. Chodzi nam tak naprawdę o to, żeby wszystkie notebooki, jeśli będą stały z każdej serii na półce, a żeby każdy użytkownik mógł rozpoznać, że tak, to są sprzęty w cudzysłowie z jednej matki, ale każdy czymś się delikatnie różni, tak żeby też było widać, że ten jest z kategorii powiedzmy najtańszej, najprostszej, a ten jest z kategorii najwyższej.
A tutaj też również będzie możliwość wyboru kilku kolorów. Będzie czarny, tak jak Państwo widzicie, a, ale będzie również srebrny i no brązowego tu niestety chyba nie widać, ale będzie również możliwość posiadania sprzętu brązowego. Czerwony zarezerwowany dla timeline'ów, także czerwonego tutaj nie będzie. Karty grafiki, wyposażenie dowolne tak naprawdę. Tutaj można miksować to w każdą dowolną stronę. A praktycznie wszystkie procesory, oprócz oczywiście i siódem, gdzie i siódem rezerwujemy dla modeli wyższych. A każda karta graficzna, za, za, zarówno A T I, jak i Nvidia, jak i możliwość dowolnego podłączenia. Tak naprawdę. Ups, za daleko. A wireless oczywiście, Bluetooth i tutaj już się nie, nie, nie będziemy zastanawiać, ponieważ te sprzęty najczęściej spełniają funkcje wielofun-, są używane jako komputery wielofunkcyjne. Z nimi się chodzi, z, z nimi się robi prezentacje. A klienci używają tego w domu, w związku z tym w tych modelach będzie standardowo również możliwość zamówienia modemu trzy G. I to, co we wszystkich notebookach jest, dlatego na samym końcu pokazuję, to jest no nieprzematłuczalne, ale nie wiem, gestowy touchpad. Tak to można chyba przetłumaczyć na, na polski. To jest, to są touchpady, które reagują na, ruchu, na ruchy nie jednego palca, ale dwóch. Można poszerzać zdjęcia, e, można je przekręcać, można przewijać strony. E, myślę, że te, tą funkcję akurat z jednego z telefonów Państwo bardzo dobrze znacie, jak to działa. Tutaj dokładnie to samo można uzyskać przy pomocy touchpada. Jak sprzęty, notebooki, komputery przenośne będą wyglądać, zobaczycie Państwo, czy wolałbym, żebyście zobaczyli sami, bo to znacznie lepsze wrażenie robi na żywo niż oczywiście na zdjęciach. A jedna tylko informacja, jak Państwo zwrócicie uwagę, ta część, która w timeline'ach powiedziałem jest aluminiowa, tutaj też jest aluminiowa. Tak naprawdę na dzień dzisiejszy, oprócz najtańszych i-machine, które tą część, czyli powiedzmy standardową obudowę będą posiadały z plastiku, wszystkie pozostałe modele będą miały aluminiowe, czyli cała, całe na, miejsca, które są narażone na użytkowanie, bo często ja pamiętam na przykład, że bardzo często rysowałem notebook yy, zapinką od yy, zegarka, metalową sprzączką od zegarka i przy klawiaturze już był porysowany. Tutaj tego problemu nie będzie. Oczywiście przy odpowiednim nacisku wszystko się da porysować i wszystko